Siemano, z tej strony T$J_W0LF1K. Na początku tego odcinka mam dla was taką przykrą informację, ponieważ ten odcinek, który zaraz zobaczycie, to tak, dźwięk będzie w nim popsuty, ale dlaczego już wyjaśniam. Jakiś czas temu po prostu chciałem sobie polepszyć jakość dźwięku w moim mikrofonie, to znaczy jest git, bo wtedy jak oglądam nieraz właśnie później swoje filmiki i podgłośnię sobie na fulla, to słychać szumie. Ja chciałem sobie coś zrobić, no i obejrzałem taki jeden poradnik na YouTubie, dość prosty, wykonałem tam parę prostych czynności, no i akurat się okazało, że po tym jak to zrobiłem, to mikrofon, jak zaraz usłyszycie, zaczął mi bardzo szumieć i też mój głos, jak i zarówno gra była bardzo cicho nagrywana. Ja to spróbuję jakoś w montażu podgłośnić, ale jest pewne, że wy będziecie musieli tak samo sobie i ten filmik podgłośnić na fulla, jak już będzie gameplay, a jak będą jakieś dialogi, wiecie, cutscenki i tak dalej, to będziecie musieli tylko polegać na napisach. Jeszcze raz przepraszam w ogóle, powiem wam tylko tyle, że ten 20 odcinek nagrałem jakiś, nie wiem, prawie 2 tygodnie temu i czemu go nie wrzuciłem? Po pierwsze, ponieważ byłem po prostu wkurzony na siebie, że tak zrobiłem. Po drugie, jak już byłem tak wkurzony, to nie chciało mi się montować. Po trzecie, wyszedł Sons of the Forest, a to jest bardzo świetna gra. Ja sobie to po prostu już mam 5 godzin w tej grze przegrane, no i dalej będę grał. Więc teraz idę się zabierać za montaż i mam nadzieję, że już takie coś się nie powtórzy. Jak mówiłem, polegajcie tylko na napisach i podgłośnijcie sobie odcinek na fulla. To tyle. Siemano mordy, z tej strony T$J_W0LF1K, ja witam was w 20 odcinku z gry Dying Light 2 Stay Human. W tym odcinku udamy się do mieszkania, gdzie mieszka stary Polak, tak jak nam już Lawan zdążyła powiedzieć w poprzednim odcinku, i będziemy musieli je przeszukać, żeby coś zdobyć takiego drogocennego dla Juana. Czekajcie, ja tutaj skoczę. Akurat dzisiaj miałem taki pomysł, żeby się zabierać za kręcenie pobocznych misji, ale to mi się za bardzo nie udało. Chciałem pokonać anomalię GRE, która była tam z tyłu, dokładnie tutaj, ale podchodziłem do tego już jakiś, nie wiem, z piąty raz, szósty, no i za każdym razem po prostu to kończyło się porażką, a nie chciałem na tym spędzić całego odcinka, chciałem też jakieś inne rzeczy porobić, więc to znaczy ja bym chciał zrobić coś takiego, że poświęciłbym ten odcinek na główne misje, a później bym zrobił poboczne rzeczy, takie jak anomalie GRE, misje jakieś tam różne poboczne i inhibitory. Kurde, no ja pierdzielę, Aiden, co ty odwalasz, kurde, cały czas mi się to myli i on to klika, no i dupa, czekajcie.
Ja sobie muszę to zmienić ogólnie. Dobra, tu jak widzicie mamy kryjówkę nocnego biegacza, więc sobie ją aktywujmy. Proszę bardzo. Żeby było nam łatwiej później biegać sobie po nocy. Tak więc git. Akurat w Garrison sobie aktywowaliśmy. Mamy tutaj punkty parkouru. O właśnie, mamy tu gdzieś też pojemnik z inhibitorami. O, jest tu mroczny zaułek. Właśnie to chciałbym miejsce odwiedzić, tylko że bym musiał to zrobić w nocy, ponieważ tam są przemieńcy, a akurat później jakbym tam wszedł, to bym ich tam nie zastał, a tutaj niestety teraz w tym momencie to jest po prostu niewykonalne, więc będziemy musieli iść szybko zrobić główną misję i może jeszcze jak zdążymy, to jak pozwoli na to czas, to tutaj wrócimy. Dobrze, że się Aiden chwycił tej latarni, Jezus Maria, bo tak to by spadł na dół i by był kolejny fail, tak jak zawsze. Kurczę, ja chcę już, szczerze mówiąc, o, mamy tu kolejną anomalię gier, to może tą spróbujemy pokonać, chociaż wątpię. I tak, i może tu właśnie zdążymy się wrócić, ale wiadomo, jak to jest, o, widzicie, jak teraz zarypał idealnie, no zawsze, kurde, tak musi być. A ja już mówię wam, że chcę skończyć serię z Dying Light 2, to znaczy fajna jest, ale chciałem to jak najszybciej skończyć, żeby wam pokazać inne gry typu Dying Light 1, ponieważ mi się wydaje, że tam jest wszystko lepsze po prostu niż w dwójce. Wiem, możecie się ze mną kłócić, ale to jest tylko moja opinia. Dobra. Tu mamy jeszcze 300 metrów nam zostało. W ogóle ja przepraszam, że tak poważnie zacząłem mówić, ale no już taki klimat, a to wiecie, jak ja mam to z nagrywaniem, że to raz coś powiem ciekawego i tak dalej, a raz mi się nie chce. To w ogóle mamy jakieś poboczne zadanie. No i rzeczywiście chyba będziemy musieli się tutaj dostać jakoś albo takim parkurem, aż po dachach będziemy musieli się wszystkich wspinać, albo możliwe, że na lotni. W ogóle, o, tu mamy jakąś skrzynię, więc szybko sobie to otwórzmy. Mamy tu jakieś brązoletki czy coś. Co to jest? Okej, tu zombiaka mamy jeszcze, dobra, więc spierdzielamy stąd. Oczywiście całe osiedle musieliśmy obudzić. Tutaj jest, dobra, to mamy tutaj ten penthouse niedaleko i możemy się tam najzwyczajniej w świecie wspiąć. Kurczę, tu mamy właśnie kolejny ciemny zaułek, ale też nie wiem, którego wybrać, bo tam mamy bliżej tą całą bazę naszą. I mi się wydaje, że wybierzemy tamten. Proszę bardzo. I teraz robimy znowu tak, że spróbujemy tam doskoczyć, chociaż wątpię, że nam to się uda, ale... Aiden, próbujesz. Kurde, dobrze. Zarąbiście, bardzo mnie to cieszy. Jeszcze tutaj wyżej wejdziemy. Ej, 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 Aiden, co ty robisz? Kurde, tak nie wolno. A teraz chwila.
Nie. Cholera jasna, no to teraz jesteśmy niżej niż wcześniej, ale tu może będzie jakaś wyciągarka, chociaż tak szczerze mówiąc niczego nie widzę. O, tu też są inhibitory jakieś, ale możliwe, że to są właśnie w tym mieszkaniu, chociaż zaraz zobaczymy, zaraz się przekonamy. Jest, mamy dźwig, super. Właśnie, dlaczego Lawan kłamała, że tylko tutaj dostanę się na lotni, chociaż teoretycznie tak, ale mam fajny sposób, jak przejść tutaj ten parkour. Otóż będziemy musieli sobie pójść po tym takim, nie wiem co to dokładnie jest, bo w Polsce czegoś takiego nie ma w budynkach, na budynkach, na różnych blokach i tak dalej, to proste. Ale jak się znacie, to nie wiem, to są jakieś parapety czy o co chodzi, możecie napisać. Proszę bardzo, hop. Ale ładnie. No widzicie, i jest jakaś zawsze opcja, żeby się tak wspiąć, nie trzeba się męczyć po prostu na jakiejś lotni i się wkurzać. No i zawsze można to jakoś ominąć, ten schemat, proszę bardzo. No i git jesteśmy. O, rzeczywiście widać, że penthouse, bo tutaj mamy tak samo jakieś lądowisko na helikopter. Dobra, tu sobie przeszukajmy i tu w ogóle, czekajcie, tu coś mamy, papierosy i tu trupa. Dobra, a coś jeszcze tu może być? Nie, tu chyba nic, więc będziemy musieli wejść sobie do środka tego całego penthouse'u. O, proszę bardzo. Ale chyba będziemy musieli to jakoś zrobić inaczej, tak, bo z tego co pamiętam, jak robiłem tą misję, to będę musiał znaleźć chyba jakąś inną drogę, tak szczerze. Chociaż czekajcie. O, tak, dokładnie. Dobrze, Aiden. Noż kurde, no. Ja pierdzielę. Trzymamy nagranie. Bądźcie płodni, rozmnażajcie się. Dobra, okej, nie mi to oceniać. Co tu mamy?
Lawan? Nic tu nie zostało.
Daniel mówił, że powinno. Szukaj dalej.
Dobra, więc poszukajmy. W ogóle tu mamy też pianino i możemy się, o, jak widzicie, schować pod tym. Jakby był na przykład jakiś nocny pościg i wirale by nas goniły, to możemy się tu łatwo schować. Dobra. Coś tu jest jeszcze. Młotek hydraulika, słaby, to nie wiem. Chociaż w sumie bym wziął i bym go później sprzedał. Bo bronię tak samo tutaj możemy u handlarzy sprzedawać. Wiem, że to zarobię za to jakąś marną kaskę, ale jak to mówią, zawsze coś. Tutaj, o, tutaj tak, będziemy musieli sobie potem po tej lampie wejść. I hop, tutaj na górę. A tutaj co to? Dobra, przeszukajmy najpierw tutaj te torby, zanim zobaczymy, co tutaj leży na stole.
Przykro mi, ale wygląda na to, że jednak zabraknie dla ciebie miejsca w helikopterze. Postaram się wysłać kolejny, nie martw się. Trzeba było ratować kolekcję, trzymaj się T albo T, jak wolicie sobie to czytać.
Obrazy zabrał, ale dla Jessiki miejsca nie starczyło. <laughs> Romantyk jak skurwysyn.
No. Dobra, tu mamy jakiś kolejny liścik. XVIII-wieczne miasto, szkic pola, impresjonizm, martwa natura z owocami, abstrakcja, kobieta w czerwonym kapeluszu, XIX wiek, pasterze, XVI wiek.
Chyba lista tego, co zabrał. Juan byłby zadowolony.
Dokładnie.
Lawan, chyba coś znalazłem. Mieli pod niego podstawić śmigłowiec. Zanieśli wszystko na dach. Idę tam zajrzeć.
Powodzenia.
Dobra, czyli się dowiedzieliśmy, że ten pan, który tutaj mieszkał, ten Polak, to się nazywał Bukowski. Więc zobaczmy, czy rzeczywiście coś z tych jego dzieł sztuki tutaj zostało i pewnie mi się wydaje, że ten penthouse jeszcze przed upadkiem jakoś tutaj świetnie wyglądał, bo szczerze mówiąc to teraz wygląda jak taka typowa melina dla jakichś ćpunów. I to nie przypomina już takiego, nie wiem, luksusowego penthouse'u. Szczerze mówiąc, jak chcecie się, macie jakąś swoją opinię na ten temat, to możecie ze mną się podzielić tym w komentarzach. I jak widzicie, tutaj jest chyba nasz pan Bukowski. Tutaj już wcześniej zaglądaliśmy.
O kurwa. Nie ma już żadnych obrazów. Wszystko zostało zniszczone. Lawan?
A to co to jest?
Znalazłem bogacza, ale po kolekcji ani śladu. Lawan? Hej, jesteś tam?
Jezu, Aiden, mówiłam ci, że wychodzę.
Dobra, krótka piłka. Nie ma tu nic poza jedną butelką whisky i jedną wódki. A przynajmniej ta whisky jest dobra.
Juan lubi dobrą whisky. Może jeśli go schlejesz, to trochę się wyluzuje.
Dalej jest w kantynie?
Widziałam, jak wychodził. Podobno wraca na statek do swojej kwatery głównej.
Okej, ruszam tam.
A, słuchaj, ta wódka. Daniel bardzo lubi wódkę. Jeśli planujesz wpaść, no ale pewnie nie. Tak właśnie się robi, jeśli naprawdę chcesz poznać to miasto. Tylko mówię.
Dobra, mamy tutaj dwie opcje. Porozmawiaj ponownie z Juanem, pójdź na imprezę z okazji urodzin Daniora. I to jest opcjonalnie, więc mi się wydaje, że powinniśmy pójść bardziej do Juana. Tutaj ważą się losy siostry Aidena i jakbyśmy tam poszli, to może by się udało go przekupić, on by nam dostarczył te lampy UV i wtedy byśmy mogli wejść na ten wieżowiec, który jest tutaj największym obiektem w grze. Jak widzicie, on jest tam, wieżowiec VNC. Dobra, tutaj mamy kolejną kryjówkę, już wiem, że to jest któraś w tym odcinku, ale wiadomo, trzeba sobie już tak na zaś aktywować. Co prawda są takie ubogie kryjówki, ponieważ nie mają schowka, ale no, tak jak mówię, że zawsze tutaj można się zarąbiście skampić. Dobra, to sobie zjedziemy. Proszę bardzo. Zobaczmy, co tutaj jest jeszcze. To mi się wydaje, że sobie jakiś parkour teraz odwalimy. Jacie. O, tu mamy też tak samo wyzwanie parkurowe, ale to później sobie zrobimy, ponieważ to też za to są punkty parkour. Jestem ciekaw, czy są też jakieś wyzwania, gdzie musimy zabić jakąś tam określoną liczbę zombie i tak dalej. Bo to też chciałbym wam pokazać na pewno. Ale to wyzwanie parkurowe to, tak jak mówiłem, może w następnym odcinku. Chociaż nie obiecuję, tak szczerze mówiąc. Okej, już jestem na miejscu, ponieważ nie chciałem wam pokazywać całej drogi. Wiem, że miałem już niedaleko, ale po prostu nie chciałem was zanudzać, ponieważ znowu bym milczył, niczego bym nie powiedział i by było ogólnie nudno, a tak to zawsze cały czas coś staram się mówić. Dobrze, gdzie jest Juan? Pewnie no tam, gdzie wcześniej, gdzie spotkaliśmy, nie wiem, jego dziewczynę, żonę, kochankę, nie wiem. Dobra, nieważne. Biegnijmy do niego i zobaczymy, co nam powie. Ej, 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 a co tu się dzieje?
Niezłe z niego ciacho, prawda? Przyłączysz się? Im więcej, tym lepiej.
Nie, dzięki.
Zawstydziłem cię? O, wybacz, tak już wpływam na ludzi.
Zaczekam na ciebie, ale pośpiesz się.
Muszę przyznać, podziwiam twój upór. Aż jestem ciekaw, co zrobisz, kiedy znowu odeślę cię z kwitkiem.
Będziesz żałował.
16-letni single malt z Highlandu. Rozlana rok przed wybuchem pandemii.
Czytałem, że jedna beczka tego trunku poszła na aukcji za ponad $500 000. Co za wysublimowany prezent.
A dobra, skoro proponujesz, to się napiję.
Twoje zdrowie, śliczny.
A dzięki. <laughs> Śliczny, ja pierdzielę.
Co mogę powiedzieć? Rozbroiłeś mnie. To co, nadal szukasz tych lamp? Matt wspomniał, dlaczego tak mu zależy? Dlaczego naprawdę ich chce?
Tak, chcę zająć wieżowiec DNC.
Czekaj, poważnie? Facet całkiem ześwirował. Nikt tego nie próbował od lat.
Czyli to niebezpieczne i po to są te lampy.
Tyle, że lampy wymagają prądu. O ile mi wiadomo, tam go nie ma. Niektórzy próbowali zdobyć wieżowiec bez prądu. Bohaterowie i głupcy skończyli jako przystawki dla przemieńców.
To już problem Mata. Co cię to obchodzi?
Obchodzi mnie, bo coś tu nie gra. Nie masz takiego wrażenia, Aiden?
Matt chce przygotować miasto na nadchodzącą ofensywę rzeźnika.
Czyli powinniśmy zbudować mu pomoc, tak? Sęk w tym, że rzeźnik nie planuje żadnego ataku.
Skąd wiesz?
Mam swoje wtyki, także wśród renegatów. Od zakończenia wojny to my zajmujemy centrum miasta, a pułkownik siedzi na zaporze. Jedno przesunięcie dźwigni i pół miasta znajdzie się pod toksyczną wodą. Pułkownik nie jest głupi. Wie, że wojna oznaczałaby koniec dla wszystkich.
To dlaczego rzeźnik zaatakował kantynę? To centrum miasta.
Dobre pytanie. Istnieje możliwość, że to nie pułkownik wydał rozkaz. Dzieje się coś poważniejszego. Coś, czego jeszcze nie rozumiemy.
Co z tymi lampami UV? Po co mu są potrzebne?
Jack coś ukrywa. Od jakiegoś czasu zamawia dużo więcej lamp, niż mógłby potrzebować. A potem część tych lamp po prostu znika. Po dostawie nie ma po nich śladu.
Po co Jack miałby kraść lampy?
I tu, przyjacielu, zaczyna się cała zagadka. Jack nigdy nie pogodził się z tym, że nie pokonał rzeźnika, kiedy miał okazję lata temu. Wiedział, że jeśli go zaatakuje na zaporze, pułkownik zamknie śluzy. Rosnący poziom wody wypchnie z ziemi chemikalia, a one zabiją wszystko, co żyje w mieście.
Ten impas trwa od ponad 10 lat. Każdy czeka na ruch tego drugiego. Aż nagle ktoś włączył prąd i coś się zmieniło. I renegaci zaatakowali kantynę.
Nie jestem tu dla przyjemności. Potrzebuję lamp, żeby...
Odkryć, co się stało z twoją siostrą. Tak, Aiden? Mówiłem ci, że mam wtyki. Może uda mi się coś wywęszyć o Waltzu i twojej siostrze, a konkretnie na temat tego naukowca z GRE, z którym próbujecie się skontaktować. Powiedziałbym nawet, że z moimi środkami znajdę tę osobę szybciej niż Matt. Wątpię, żeby w ogóle był w stanie ją znaleźć.
Mogę ci pomóc, zostanę z Mattem. Nie wiem, no cóż. A niech nam pomoże.
Połączmy siły.
Mądry z ciebie gość. Jesteś w mieście od minuty, a już wybrałeś właściwą stronę. Dam ci te lampy. Matt nie będzie nic podejrzewał. Ale później idź do katedry. Ukrywa się tam jeden gość. Kompletny świr, ale geniusz techniczny. Niech naprawi ten stary sprzęt szpiegowski. Wtedy założymy podsłuch na nadajniku, który Jack chce umieścić na szczycie wieżowca VMC. Niech zrobi swoje. Jeśli założymy podsłuch Mattowi, dowiemy się, co kombinuje z tymi lampami. Jest za to połowa sukcesu, młody. No to wiesz, gdzie masz iść.
No dobrze, ukończyliśmy sobie to zadanie i dostaliśmy jeszcze ciekawą broń. Zobaczmy, czy coś jeszcze mamy do tego, ale chyba nic. Chyba umiejętności żadne nam się nie wbiły, kurde. Musimy jeszcze trochę poskakać. Ale to zaraz, wyjdziemy na dwór i myślę, że to się nam uda. A tymczasem mi się wydaje, że powinniśmy pójść do tego ciemnego zaułka i tam sobie pójdziemy po inhibitory. Więc no, ja z powrotem robię cięcie i się widzimy już na miejscu. Dobra, już jestem na miejscu i tutaj, jak pamiętacie, jest ten ciemny zaułek i teraz pójdę się przespać, żeby było łatwiej. Dobrze, jak widzicie, ja już się obudziłem i teraz chodźmy do tego ciemnego zaułka, ponieważ już mamy wolną rękę teraz i tak, i to jest, mi się wydaje, że taki szpital GRE, opustoszały. I szczerze mówiąc, nie wiem, czego tu będzie się można spodziewać. Czy będą tu rzeczywiście przemieńce, czy... Natomiast będzie trochę inaczej. Obszar skażony chemicznie, co jest? O kurczę, a ja mam tu jakieś rzeczy, żeby być odporny na chemię, ale chyba nie. Regeneracji, tutaj wspomagacz odporności. Kurczę, bym sobie musiał ten wykupić na regenerację, a naprawdę tu nie mogę wejść? O co chodzi?
Ja pierdzielę. A może chwila, jakbym się leczył tym, to co by było? Okej. Ja pierdzielę, Aiden, nie używaj tak tego. Zablokowane od środka, no cholera jasno, co my tu będziemy robić? Kurde, pierwszy raz, tak szczerze mówiąc, wchodzę do tego ciemnego zaułka i nie wiem, co tu trzeba robić, ja pierdzielę. Ja tu muszę się porozglądać. Tu nic nie ma. Kurde, tak, dokładnie. Przynajmniej tyle dobrze, że możemy tu jakoś chwilę pooddychać. A tu? Zamek trudny, o cholera jasno, dobra. Chociaż, nie tak bardzo. Za pierwszym razem otworzyliśmy. Ej, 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 co tu, co tu, co tu, co tu? Chwila, ej, czekaj, czekajcie, czekaj. Cię, kurna, przepuśćcie mnie. Mam pomysł. Chodźmy tu, o. Wtedy oni tu przyjdą. I będę mógł ich łatwiej pokonać, proszę bardzo. Tak to będę się niepotrzebnie stresował. No, spierdzielaj, no. Co, nie wejdziesz tutaj? Czekajcie, chyba będę musiał pójść ten alarm wyłączyć. Chociaż sam nie wiem. Kurde, mam już ostatni wspomagacz odporności, ale... Czekajcie, możemy zrobić jeszcze jakiś wspomagacz odporności. Dobra, 7. 7 możemy zrobić, więc git sobie tutaj robimy szybko. Czy... Czekajcie, co ja właśnie zrobiłem? A nie, mamy, dobra. Spoko. Możemy sobie szybko jeszcze pootwierać. Na razie korzystajmy z tych zwyczajnych. Ej, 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 Aiden, co ty robisz? Dobra. Rosy. Tutaj są te całe kryształy, więc sobie wydobądźmy, wydobędźmy, nie wiem, jak to się odmienia. No, po prostu wykopmy je, o. Że tak już powiem to w uproszczonej formie. Kurde, tu pewnie będzie trudno to otworzyć. Nie wiem, czy nam się uda. A, udało się. Tak więc git. Co tu mamy? A, fioletowe ostrze, więc też spoko. Mamy tutaj instrukcję obsługi ze Starego Świata, zegarek na rękę, to tutaj mamy safe. A nie, tu możemy też chyba, jak widać, wytrychem otworzyć, ale są też właśnie z tego, co pamiętam, po prostu sejfy tutaj na różne szyfry i trzeba tutaj szukać notatek i odgadywać.
Cholera jasna. Otwórz się. Dobra. Tu mamy jakąś walutę ze Starego Świata i dobrze, że możemy ją sobie tutaj wykorzystać w pewien sposób. Czyli do handlowania. Kurde, Aiden, gdzie ty się chwytasz tego? Ja tu nawet nie wiem, gdzie dalej pójść, tak szczerze, to jest chyba max, ale czekajcie, bo tu jest zejście na dół, to teraz tu co to za jakiś shockwave tam był? Co to jest? Kurde, oni tu przyszli! Kurna mać. Se wymyślili te różne laboratoria i trzeba teraz tutaj chodzić po tym labiryncie. No, czy my naprawdę stąd wyszliśmy? Kurde, czy ja po prostu te inhibitory tutaj ominąłem? Albo ja rzeczywiście jakiś ślepy jestem dzisiaj, albo nie wiem. Czekaj. Tak, tu są. Kurde. Możecie się jak raz odwalić? Dobra, dziękuję. Dzięki za poparcie. Ale tu pewnie to już będzie trudniejsze, znając życie, do otwierania. Kurde, muszę sobie właśnie wykupić jakieś takie wspomagacze, które dzięki nim będziemy odporni na te różne tą chemię. No i jest, kurczę, mamy nasze upragnione inhibitorki, super. Szybko podnosimy. No to jest jeden inhibitor, ja pierdzielę, ale żem zawalił sprawę, no nic. Czekajcie, spróbujmy stąd wyjść, ale chyba mi się wydaje, że żeby stąd wyjść, to trzeba będzie tam, ale czekajcie, tu mamy coś, tu mamy kolejną skrzynię, więc weźmy ją sobie, otwórzmy. Tak? O kurde, tutaj jest, jak słyszeliście przed chwilą, też tutaj jest gdzieś kolejny pojemnik z inhibitorami, ale to jest pewnie w innym miejscu. Dobra, ej, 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 ej. Stąd może już ucieknijmy. Proszę. Oż ty, wyjedz! Kurde, dobrze, że Aiden uciekł, ja pierdzielę. Dobra, to możemy sobie, nie wiem, mapa odznaczyć. Mamy tu co prawda jeszcze tą anomalię GRE i tam możemy sobie zdobyć te rzeczy, ale mi się wydaje, że to by było już na tyle w tym odcinku. Nie wiem, ile nagrywałem ten odcinek, bym musiał sprawdzić. O, tu jest ta anomalia. I tak. I przepraszam, że dzisiaj po prostu tak lamiłem, jak na przykład teraz. Więc no, mi się wydaje, że to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, komentujcie, subskrybujcie. My się widzimy w następnym. Do zobaczenia i cześć.
I got the mojo deals, we been Like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.